Przeważnie ludziom na urodziny życzy się 100 lat. To czego pani z okazji właśnie tych setnych urodzin życzyć dziś?
Nie trzeba życzyć nie 200 lat, bo ktoś mi życzył 200, ja mówię, słuchajcie, nie mówcie, logicznie trzeba myśleć i mówić, więc nie mówcie o 200 latach, tylko życzcie mi każdego dnia, żebym była radosna, wesoła, pogodna, życzliwa dalej dla ludzi i żeby zdrowie to, które mam, jeszcze mnie nie opuściło. A że chodzę z laską, to ludzie zdrowi też chodzą z laskami, więc tym się nie będę przejmowała.
Jak ważni są tacy mieszkańcy dla Katowic z dwóch aspektów. W tym wieku i z tak dużą energią.
No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że osoby, które przeżyły długą ilość lat mieszkając tutaj w Katowicach, mają ogromne doświadczenie, a więc na tym doświadczeniu można budować i rozwijać dalej miasto. To są ludzie o szerokich spektrum spojrzenia na świat, a to jest bardzo potrzebne. Potrzebne w szczególności młodym pokoleniom, żeby pokazywać im rzeczywistą, właściwą drogę postępowania. Druga kwestia, no to oczywiście ta energia. Jeżeli widzimy stuletnie osoby, które mają taką energię jak pani Helena, to po prostu serce się cieszy i człowiek się tak zastanawia, gdzie narzekamy często na nasz stan zdrowia, na to, że nam się czegoś nie chce i tak dalej, i tak dalej. To wystarczy popatrzeć na taką osobę pełną energii, która ma 100 lat, od razu się polepsza ten nastrój i też myślimy wtedy, no dobrze by było dotrwać do tych 100 lat i mieć taką energię jak pani Helena.
Muszę panu powiedzieć, że chyba byłam od młodych lat ciekawa życia, bo jak miałam może 8 lat i byłam na wsi z dziećmi wiejskimi, to zmobilizowałam grupę dzieci młodych, takich smarkaczy i większych i mówiłam, słuchajcie, koniec świata, idziemy szukać, gdzie jest ten koniec świata, bo gdzieś on jest. Wybraliśmy się 10 osób, małych pędraków i szukaliśmy końca świata. My mieliśmy spalone plecy, mlekiem nasmarowali, ale końca świata nie znaleźliśmy. Dzięki temu, że miałam dom rodziców, którzy umieli ze mną postępować, miałam rodzeństwo zresztą, ale umieli ze mną postępować, to ja swoje życie podkreślam jako kochane, kochające, bo byłam kochana, ja kochałam, dlatego mówię kochane i kochające. I dzisiaj jak podkreślam to wszystko, to mówię, możesz być szczęśliwa i chyba taka jestem.